Według danych Pracuj.pl około 15% Polek myśli o założeniu własnej działalności w trakcie urlopu macierzyńskiego. Wiele z nich także trafia na różnego rodzaju nisze, które poznają w trakcie macierzyństwa, ponieważ inne marki, które są dostępne powszechnie na rynku, nie zapewniają im takich produktów. Na przykład mamy mamę, która założyła sklep z pieluszkami wielorazowymi. Mamy mamę, która projektuje i sama szyje kurtki, które pomagają zabezpieczyć dzieci w trakcie jazdy samochodem. Wiele z nich także jest zmęczonych pracą na etacie. One chcą pracować na swoich warunkach, chcą swój czas zagospodarować pomiędzy i dziecko, i dom, ale także rozwijać się czy to zawodowo, biznesowo. Polki zakładają sklepy internetowe, ponieważ to jest taka branża, która pozwala im łączyć pracę zawodową czy wychowywanie z dzieci z ich dodatkowymi pasjami, które może być na przykład sklep internetowy. Z naszego doświadczenia widzimy, że bardzo wielu naszych klientów zakłada sklepy internetowe, ponieważ to jest dla nich dodatkowe źródło dochodu. Wielu także z nich prowadzi swoje działalności jednoosobowo. Więc patrząc na to wszystko, można powiedzieć, że sklep internetowy jest dla młodej mamy idealnym biznesem, które z jednej strony pozwoli jej połączyć wychowywanie dzieci, a z drugiej strony rozwijanie swoich pomysłów biznesowych, na które wpadła w trakcie swojej przygody z macierzyństwa. Z ponad 13 tysięcy sklepów obecnych w tym momencie na naszej platformie najpopularniejszymi kategoriami jest dom i ogród, ubrania i uroda i zdrowie. Co dziesiąty sklep na naszej platformie jest z branży akcesorii dziecięcych. Branża parentingowa rok do roku ma bardzo dobre wzrosty, czy to ilości transakcji, bo jest to ponad 36%, czy wzrostu dochodu, ponieważ rok do roku jest to 32%.